Sławku, zadam Ci takie pytanie. Przychodzi pacjent do gabinetu i mówi, że go boli z boku kolana. Co myślisz?
Po pierwsze pytam się, co robi sportowo, co robi życiowo. Jeżeli jest to biegacz, a z takimi najczęściej mam do czynienia, sam jestem biegaczem, to zakładam, o, chyba jest to pasmo. Ale jednak gdzieś w tył głowie mam, a może to jest jakiś inny problem, który zaraz będę chciał Ciebie zapytać. Ale chyba najpierw powiem, czym się zajmuję. Na pewno rozpoznaję w pierwszej kolejności napięcie całego pasma biodrowo-piszczelowego, które łączy się z większością włókien mięśni pośladkowych, pośladkowego wielkiego, a więc zabieram się za poprawę ślizgu tkankowego. Ten tissue glide tu jest bardzo ważny, ponieważ przy przeciążeniu, przy lądowaniu na jednej nodze u biegaczy dochodzi do wzrostu zwłóknień w tym obszarze, przewlekłych stanów zapalnych. Myślę, że które Ty możesz potem pouwalniać w jakiś sposób, kiedy ja sobie nie poradzę. Stymuluję ustawienie miednicy. Pytam się, w jakich sprzętach. Pytam się o buty. Przychodzą czasami z tak startymi jednostronnie butami. Mówię, no faktycznie, jak tak stawiają niewłaściwe stopę, bo mają zaburzenia czucia głębokiego, bo mają niewłaściwie dobrane obuwie, no to mamy szansę to uruchomić. I to naprawdę to się udaje. Bywało tak w jakichś tam okresach takich mocno przygotowawczych, że prawie dzień bez pasma biodrowo-piszczelowego dla mnie był dniem straconym.
Używasz w swojej praktyce określenia kolano biegacza?
Nie, bardziej chyba używam zespół pasma biodrowo-piszczelowego, ponieważ to nie tylko biegacze.
Tak jest.
Ale zdarza się, że muszę biegacza namówić na rower, bo na rowerze chyba jeden się zdarzył, że go bolało na rowerze, a tak, kiedy nie jesteśmy na jednej nodze, prawda, nie przeciążamy. Ale gdzieś jednak ci pacjenci mówią dalej boli, boli, boli i wtedy myślę, że warto pomyśleć o odsyłaniu do konsultacji ortopedycznej.
Tak. Zdarzają mi się tacy pacjenci.
Powiedz kiedy.
Zdarzają mi się tacy pacjenci, rzeczywiście no najlepiej jak taki pacjent już jest po takim twoim zaopatrzeniu. I rzeczywiście, no jak każda inna choroba entezopatyczna, jest to dość duży problem, bo potrafi rzeczywiście każdemu sportowcowi czy osobie aktywnej dać mocno w kość. No i znowu, ja zwykle staram się zacząć klasycznie, czyli NLPZ, czyli fala uderzeniowa, ale rzeczywiście często, często musimy iść dalej i wtedy bardzo często podpieram się terapiami biologicznymi, komórkami macierzystymi, osoczem bogatopłytkowym i w wielu, wielu wypadkach te terapie przynoszą efekty. To znaczy nigdy to nie jest tak, że ten ból znika do końca, ale wtedy pozwalam z tego pacjenta wysłać z powrotem do Ciebie i zwykle temat kończymy.
Ponieważ Ty pracujesz w pewien sposób nad skutkiem tych przeciążeń, aczkolwiek bardzo skutecznie i biologicznie, A ja staram się pociągnąć i uruchomić przyczynę. I wtedy chyba będziemy optymalni.
Dokładnie, dokładnie, bo właśnie to leczenie właśnie nie objawowo, a przyczynowo jest bardzo istotne. No dobra.
Ale są pułapki diagnostyczne.
Są pułapki. No właśnie o to chciałem, na początku zadałem Ci pytanie o ten bok kolana. Ty oczywiście zacząłeś mówić o tym najczęstszej sytuacji, czyli właśnie o paśmie biodrowo-piszczelowym, ale pamiętaj, że mam jeszcze kwestię łąkotki bocznej.
Złapałem się na tym, że założyłem pasmo, a potem się okazało, coś nie szło.
I co? I co?
Mówię, to proszę zrobić USG.
Mhm.
I wyszło. Wyszło co? Coś dla ciebie.
Uszkodzenie łąkotki bocznej.
Łąkotka tarczowata na przykład.
Okej, na przykład. To znaczy kwestie uszkodzeń łąkotki bocznej to są bardzo rzadkie sytuacje. Może nie bardzo, ale rzadsze w porównaniu chociażby do tej sławnej łąkotki przyśrodkowej. Jeżeli rzeczywiście pacjent po długiej terapii, tak twojej jak i mojej, nadal wykazuje objawy, no to tutaj raczej już musimy wziąć pod uwagę leczenie operacyjne, czyli artroskopię kolana.
Dlatego myślę, że trzeba założyć. Nie prowadzimy uporczywej terapii.
Dokładnie.
Jeżeli po kilku, trzech, czterech, pięciu zabiegach moich nie ma zmiany, to myślę, że musimy pogłębić diagnostykę obrazową,
Dokładnie. Diagnostyka.
diagnostykę, rezonans USG i wysłać w tym przypadku do ortopedy.
Mhm. Dokładnie, dokładnie. Oczywiście objawy muszą korelować jakby z tym obrazem diagnostycznym, czy tak jak powiedziałeś USG, czy rezonans magnetyczny. Jeżeli to się wszystko niestety dla pacjenta zgrywa, na stół.
Niestety. Ale potem po stole mamy szansę znowu wrócić do sportu, znowu realizować nasze cele, pasje i być szczęśliwym.
W pełnym zakresie. Dokładnie. I tego się trzymajmy.
I tego życzymy Państwu.